Dobra, kawka była wypita. Ja sobie kupiłem ciapkę. Przez stulecia twierdza służyła do...
E, Błażej, Błażej, Błażej.
No.
Ale ty to czytasz z Wikipedii. Przecież to jest jeden do jeden.
No ci. Mordo, w którą stronę do centrum?
W którą stronę do centrum?
Dobra, dzięki. Dobra, widzowie, zawijamy się z tej chaty. Idziemy. Jeszcze nie wiem gdzie. No dobra, moi mili państwo, zatrzymaliśmy się z Maciusiem na kawusie, na śniadanko w zasadzie. Jest tu trochę ciemno, wiem, ale nic na to nie poradzę. I zapłaciliśmy tylko sto osiemnaście złotych. Ja już się trochę przyzwyczaiłem do tych cen. Taka masna kanapka, dosyć duża, jeszcze z Afryko woda, tak jak powinno być. I ogromna kurwa americano. O to chodzi, Maciu. Dajemy okejkę. Dobra widzowie, bo w sumie wam nie wspominałem, e, jakie są dzisiaj plany. No w zasadzie to zjeść śniadanie i wypić kawę, to już mamy zaliczone, a drugie to znaleźć jakąś galerię bazową, bo jestem ciekawy, jak po prostu wygląda. No, no dziwne, ale chcę. I mi kurwa nie zabronisz, jeden z drugim. I pójść do McDonalda, bo w McDonaldzie też mają swoje regionalne jedzenie, jeśli można to tak nazwać. Galerię mamy niedaleko, ale znowu się chyba rozpadało. No aktualnie leje jak ja pier... Więc przeczekamy tutaj jeszcze chwilkę i będziemy iść do tej galerii, potem do McDonalda, a potem się zobaczy. No dobra, jesteśmy w galerii i to taka konkretna, dziwna galeria w centrum, bo o widzicie, tu macie ulicę, tam już jest wyjście z galerii niby, ale idziecie sobie tu i widzicie nagle, że to jest, że to są trzy budynki.
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
Stop the cap.
Widzowie, jeśli jesteście w Norwegii i chcecie spróbować amerykańskich słodyczy w Norwegii, wbijajcie do Normal Shopa. Ale masz drip, bratku. Oh yeah, oh yeah. Ale w ogóle to teraz to tak fajnie cool wygląda, bo tak cała ta woda spływa z budynków, z drzew i w ogóle, ale słoneczko wyszło i nawet chmurki nie ma. Jest very nice. No patrzcie tu, pięknie tu. A ja już, widzowie, o tam na horyzoncie dostrzegłem logo McDonalda. Więc za niedługo tam będziemy lecieć.
Fajne te takie jakby same centrum, takie stare miasto. Znaczy nie wiem, czy to stare miasto, ale na pewno nie jest nowe. Mi się podoba. Tak jest dużo inaczej niż w Polsce. Ale też nie zabrakło i nawet bezdomnych niestety. I nawet tutaj w takim bardzo ogarniętym kraju. O, tu jest coś chyba dalej. Masz H M, Starbucks, seven eleven, Burger King. Dobra, lecimy. Ale tu też coś jest jeszcze, jakiś okrągły stół, ty. No dobra, tu weszliśmy, ale nie wiem, czy to jest cały czas ten, ten, ten sam właściciel, czy coś, ale no to bardziej przypomina już galerię. Oczywiście nie zabrakło też Maćka.
Jestem cały czas.
Ale moi po, kochani Polacy, nie ma się co martwić, oni też nie mają Apple Shopa, czy tam Apple kurwa stopa, tylko też mają tego fejkowego. Dobra Maciek, robimy szybki obchód, góra, dół i idziemy do McDonalda.
Fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some. I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy.
No moi drodzy, to było cała dosłownie galeria, szybki speedrun. E, idziemy chyba jakieś sobie lody opieprzyć i do McDonalda.
Mają rozmach, skurwysyny.
Gdzie lato, gdzie lato? Proszę Państwa, ja tylko chciałem powiedzieć, że tu syfek chuj jest jak coś. Tutaj. Tu koło takiego tego. O tu. Tutaj jest syf w Norwegii jak coś. Tu, tu.
Ale super. Nic tak nie poprawia humoru jak mały donosik.
Dobra, mili Państwo, ja sobie wziąłem Dragon Fruit i Kinder coś tam, to coś z Nutellą, a Maciej ma Dragon Fruita i Sycylia jakąś, nie wiem co to. Mamy grajka jeszcze zamówiłem dla nas specjalnie.
Dzięki, Błażej.
Dzięki, dzięki. Tam się jak ma. Moi mili, szybka recenzja Paradis Galateria. Ja miałem, przypominam, e, smoczy owoc i Nutella coś tam, Kinder coś tam, a ty?
Smoczy owoc i Sycylia.
No to tak, no to y, smoczy owoc według mnie był bardzo ciekawy, nigdy nie jadłem chyba takich lodów jeszcze. Na pewno bym spróbował drugi raz i bardzo wam polecam. A ten Kinder coś tam, to po prostu czekolada mi się wydaje, jakby była po prostu z Kinderków, z tych takich małych czekoladek, ale na dzienie te, ta czekolada co była w środku, to była po prostu Nutella i to było kurwa zajebiste.
Moje było dobre.
No tak, no i chuj. Chwilę tu chyba jeszcze sobie troszeczkę posiedzimy i będziemy spierdalać Maciek tylko przypadkiem nie dotknie żadnej witryny, bo nas to będzie srogo kosztowało. No nie tutaj. Louis V, Chanel, Dior, Saint Laurent. Tam było jeszcze jakiś salon samochodowy w centrum kurwa miasta. Przejdźmy się po bogatej ulicy, poczujmy, jak to jest. Nie wiem, jak to ja się czuję od razu jakoś tak kurwa premium. Wejdźmy do Diora, kupię sobie kurwa buty. Mają bramkarzy kurwa przy wejściu do sklepu. Very tutaj cool jest, jak taka pogoda. Ostatni dzień i w końcu ładna pogoda, Macieju. Ciul z tym, że lało jakoś tak z godzinę temu. I to tak sążnie. No my sobie jeszcze trochę połazimy tutaj tak wokół komina. Nie będziemy daleko odchodzić od tego bus terminala, bo będziemy mieli e, busika stamtąd na lotnisko do Torpu. Połazimy sobie trochę, zahaczymy McDonalda i będziemy sobie łazić. No i tak sobie chodzimy, chodzimy i tam daleko, na daleko, daleko na samym końcu jest y, Pałac Królewski, ale tam nie będziemy iść, bo tam jest od cholery ludzi. Pójdziemy sobie w nieznane, pójdziemy sobie tam o w prawo, tu w tą uliczkę. Nie będziemy się tłuc za tłumem. No dobra, zmieniam zdanie o tej Norwegii. Aktualnie wygląda przepięknie. Tak jak Pradze dodawało uro uroku taka właśnie szara, szara pogoda, tak tutaj jak jest takie niebieskie niebo, tak słonecznie, to tutaj to dużo lepiej wygląda. Pozdro sześćset. Polar Bear się na nas czai. A tam jest kurwa łoś. Od tego to jest łoś. Łoś super ktoś. Many, dawaj zrobię ci fotę. O, krasnali kurwa. Renifer. Pewnie fejur. O, pato. Ciekawy. Dobra widzowie, jednak zmiana planów, idziemy do tego pałacu tam królewskiego. Już byliśmy bardzo blisko wczoraj, nawet nie wiedzieliśmy o tym, bo tutaj są te namioty tych Palestyńczyków, czy nie wiem kogo. W każdym bądź razie komuś się sprzeciwiają. No widzowie, byliśmy już tu wczoraj, ale nie było testu temperatury wody. No generalnie kostki by wykręciło, a ta dziewczynka wczoraj tu kurwa chodziła. Co jest?
Final round. Fight!
What the fuck? Feminine. Tu mamy kolejny bardzo ładny i duży budynek. Te filary są przekurwiście wielkie. A to jest zwykła uczelnia, zwykły uniwersytet. No iks de. Chcecie uczyć się w czymś takim? Kurwa, biały dom. No jeszcze jakieś skamerskie przejazdy. A tu przy uniwersytecie, tu, tu coś tu kamerują. Incepcja. Kamerujemy kamerą, kameru, kamerowniców. Tu gościu sobie ostrzy. Jeśli to jest jakiś eksperyment społeczny, to trochę chujowy, no bo te kamery to tak widać tutaj kursko.
Dobra, to co wam powiem to kurde, no teraz aktualnie Norwegia robi na mnie większe wrażenie niż Praga. Bo tu jest tak dużo przestrzeni, tak jak już jest jakieś zamczysko, no patrzcie sami. Tu jest tyle przestrzeni, takie to jest, no kurwa, bycze, takie z rozmachem. No to jest ogromne wszystko, tak jak samo, tak jak ten park wczoraj. On też jest masywny. Ale czy oni wszystko musieli na tych górkach jebanych robić? No jesteśmy. Pałac Królewski. Te rusztowania po prawo trochę psują całą aurę, ale jest G. Maciek, nie wymiękaj, nie wymiękaj, Maciek. Ale nawet na tyłach tego zameczku tutaj ule ma, znaczy mojego zameczku ule mamy. Co, fajnie Maciek, podoba ci się? No trochę droższe niż kawalerka we Wrocławiu, ale, ale się opłacało według mnie. Moi państwo, zebraliśmy się tu nie bez powodu. Mój ogród to idealne miejsce na test czekolad mister Beasta. A, mamy jeszcze jedną rzecz do testowania. To takie chińskie, japońskie coś, co się tutaj i się pije. A... Dobra, od której zaczynamy? Dobra, lecimy z oryginal. W ogóle z tego co widziałem, to one mają takie fajnie właśnie o, <laughs> śmiesznie wyglądają. I tu jest, żeby się podzielić, a ta reszta dla ciebie. No to share, reszta dla mnie. No to zdrówko. O, dobra, bo nie jest taka przesadnie słodka. No i w ogóle ile ona ma gram? sześćdziesiąt. Ona cieniutka jest jak papier. Dobre, a ja bym jadł, bo nie jest taka słodka bardzo. No jest z ciemnej czekolady. Czyli pewnie z Peru przyleciała do Ameryki, z Ameryki do U K, a z U K do Norwegii. Feastables, mister Beast Bar These Nuts. Milk chocolate with peanut butter. Trochę lipa, bo ja nie lubię peanut butter, ale ostatnio coraz bardziej się przekonuję do rzeczy, których nie lubię. Dobra, ja biorę sobie kawałek. No, przekrój tak wygląda. W środku jest ten faktycznie tego peanut buttera trochę. No, pachnie w zasadzie jak normalna czekolada. Nie, to mi nie smakuje. Mi to kurwa jakąś podeszwą gumowego buta kurwa podchodzi.
Ja tam lubię takie smaczki, jest niezłe. Nie smakuje jak podeszwa.
No a ta pierwsza?
A ta pierwsza jest dobra. Po prostu taka basicowa, no.
Nie, mi to właśnie bardziej smakuje. Taka basic, ale ja lubię basic rzeczy. Nawet ciuchy.
Dobra, na popitkę mamy takie coś. Nie przeczytam, bo nie umiem e, chińskiego albo japońskiego. Japońskiego. Norweskiego też nie umiem, więc to, to nie wiem, po co to czytam. Dobra, jak się to używa? Dobra, to trzeba zdjąć. Potem jakiegoś... No i co, to tak? Nie, tak. Nie. Jak oni? Czy to dziewczyny robią nawet? I teraz. Bum. Zajebiste. A ta kuleczka tutaj jest. My wzięliśmy co w ogóle? Orange flavor. No taka dziwna orężada.
Dobra, próba. Jak przecież to jest Helena.
No co ty pierdolisz.
Nie, no nie.
Jest bardzo mało gazowana. Co ciekawe, według mnie nie jest taka chemiczna jak niektóre orężady nawet w Polsce. Na pewno to jest kurwa sama chemia, ale mi smakuje. Spoko, ale kurwa, czy bym kupował to? Kupiłem to tylko dlatego, bo to było popularne na TikToku. Tyle by było z recenzji jedzenia i picia. Idziemy dalej, kurwa, do McDonalda!